W związku z wydarzeniami, które miały miejsce w dniu dzisiejszym w Rzymie, uczniowie naszej szkoły pod kierunkiem pań katechetek zorganizowali wieczornicę wspólnie ze szkołą muzyczną, poświęconą właśnie pamięci Jana Pawła drugiego. W czasie tej wieczornicy przypomnieli historię życia, działalność oraz największe zasługi tego wielkiego Polaka. Program został opracowany wspólnie ze szkołą muzyczną. Młodzież przybliżyła życie papieża Jana Pawła drugiego. Dzieci ze szkoły muzycznej wykonały utwory przypominające działalność tego wielkiego Polaka. Całość odbyła się w kolegiacie Świętego Michała. Piękne wydarzenie.
Dzisiaj, jak wiemy, mamy bardzo wyjątkowy dzień, kanonizacja naszego ukochanego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. I jesteśmy bardzo szczęśliwi, że w połączeniu Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia oraz Publiczna Szkoła Podstawowa numer cztery możemy oddać hołd naszemu Ojcu Świętemu poprzez wieczornicę. Będą, będziemy grać te utwory, które Ojciec Święty lubił, będą to utwory papieskie oraz prezentacja multimedialna, czyli przedstawione będzie całe życie Ojca Świętego. Zagrają i flety, i skrzypce, ale też wystąpi zespół Świętokrzyskie Bemolki, orkiestra nasza Państwowej Szkoły Muzycznej i myślę, że no na pewno ta wieczornica będzie okazją do wzruszeń.
Ze wszystkich sił i oddaję mu swoje zamiary. To Pan powołał cię spośród wielu, ofiarował ci swoją.